Powiem wam szczerze, pierdoli mnie już to całe gadanie o motywacji, mindsetach i reszcie coachowego gówna. Bo w życiu, jak naprawdę czegoś chcesz, to nie siedzisz kurwa i nie płaczesz, tylko kombinujesz. Patrz na takiego żula spod sklepu. Widziałeś kiedyś żula, który nie pije, bo mu się nie chce albo nie ma kasy? Nie, no właśnie. Bo żul nawet bez grosza i tak zrobi wszystko, żeby mieć na jabola. Nie pyta nikogo o pozwolenie, nie szuka wymówek, po prostu wstaje i ogarnia swoje. Jest głodny, załatwi coś do żarcia, chce się napić, załatwi sobie flaszkę albo denaturat. Nie dlatego, że ma jakieś supermoce, tylko dlatego, że nie pierdoli się z życiem. Rozumiesz, człowieku? Więc zanim zaczniesz znowu jęczeć, że ci nie wychodzi, że świat zły, że kasy nie ma, pomyśl, jakbyś miał w sobie chociaż dziesięć procent determinacji przeciętnego żula, to już byś był gdzie indziej w życiu. Bądź jak żul, walcz o swoje, kombinuj, nie poddawaj się i nie pierdol. Team Wasze Sprawy. Resetujemy Matrix.